Cześć.
Cześć! <laughs> Witajcie kochani w naszej małej kuchni na kanale Co ugotujemy to.
Jemy.
Dzisiaj pokażemy, w jaki sposób zrobić ekspresowe ciasto z owocami. Przepis jest u nas wypróbowany przez wiele, wiele lat. Jest w naszej rodzinie no, od naprawdę długiego czasu. Ciasto wychodzi delikatne, wilgotne w środku, więc dlatego zostańcie z nami do końca, żeby zobaczyć efekt i nasze próbowanie przede wszystkim.
No.
I lajkujcie, komentujcie, jeżeli coś Wam się spodoba w tym filmie albo coś wykorzystacie w waszym, waszej kuchni może. I subskrybujcie, jeżeli tylko uznacie, że chcecie z nami zostać na dłużej. A my zabieramy się.
Do roboty.
Piona na dobry początek. A my nie czekamy i wskakujemy w fartuszki. A teraz składniki na nasze ciasto z owocami. Przede wszystkim dwieście osiemdziesiąt gramów mąki. U nas jest to półtora szklanki, tak jak widać. dwieście gramów cukru. Można zmniejszyć tą ilość, bo ciasto wychodzi dość słodkie. My dzisiaj sobie pozwolimy na taką słodycz. Łyże-, pół łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki cukru wanilinowego, cztery jajka rozdzielone, żółtka od białek. Białka tutaj już mamy w tym, w tym garneczku. dwieście gramów masła miękkiego i dwieście gramów borówki amerykańskiej. Borówkę amerykańską możecie zastąpić jakimikolwiek innymi owocami. I jeszcze ważna sprawa jedna, na jaką blaszkę będzie ten przepis. Będzie to na e, taką foremkę dwadzieścia osiem centymetrów na osiemnaście. Rozpoczynamy, moi drodzy, od utarcia cukru z masłem. Marysiu, wrzuć tutaj do miski, wrzuć do garnka cukier i masło. Ono już jest trochę tak pocięte, żeby łatwiej je było ucierać. Dobrze. Dodajemy także cukier wanilinowy. I Marysiu, ty jesteś chyba mistrzynią miksera, tak?
Tak.
No to proszę, weź te końcówki takie ubijające, albo ja Ci pomogę je włożyć. I zaraz będziesz ucierała masło, tak, z cukrem. I już mamy przygotowane żółtka, bo będziemy za chwileczkę, jak już będą, będzie masło utarte z cukrem, będziemy dodawać żółtka. Proszę, włączaj mikser i działaj. Teraz dodajemy żółtka i dalej mieszamy. Marysiu, proszę, możesz włączyć dalej.
Gdy żółtka już są rozmieszane, możemy dodawać mąkę, tylko najpierw trzeba wymieszać ją z proszkiem do pieczenia. No możesz włączyć, Marysia, mikser. Więc teraz szczypta soli i Marysiu możesz dalej miksować, tym razem białka. Piana z białek na sztywno ubita. Test piany z białek <laughs> zawsze pokazuje, czy jest już pięknie ubita. I teraz, moi drodzy, należy wymieszać pianę z białek z ciastem. Najlepiej posługując się taką łopatką albo łyżką. O, myślę, że tyle mieszania wystarczy, bo też nie ma sensu mieszać za długo. O tak. No, myślę, że jest fajnie. Piekarnik się nam nagrzewa. Bardzo dobrze. Ja tutaj, jak widzicie, em, troszeczkę e, osączyłam na papierze jeszcze kuchennym umyte wcześniej borówki, żeby one były suche, chodziło o to. I teraz, co Marysiu, chcesz?
No.
No proszę, weź na, na, na rękę. Tak i wysypuj tak na ciasto. Dalej. Tak, żeby równomiernie było. Nie? Te miejsca, gdzie nie ma jeszcze. Tutaj też jeszcze troszeczkę. No i jeszcze tak. Ale fajnie wygląda, nie?
No.
Będzie apetyczne.
Koło osiemnastej.
Zjemy sobie, nie?
Mm.
Dobrze.
Czas na posypanie cukrem pudrem. I zaraz będziemy degustować. Moi drodzy, my tutaj już mamy nasze ciasto i nie zawahamy się go spróbować, prawda?
Mhm.
Dobrze, Marysiu, weź sobie wybierz któryś kawałek, który byś chciała.
To.
Ten, to proszę. Degustuj. Ja też zadegustuję sobie. Mm. Jak tam?
Pyszne.
Pyszne? Mm. No, dla mnie też. Moi drodzy, polecamy Wam to szybciutkie ciasto, jak mogliście zobaczyć, e, i bardzo proste do zrobienia, a efekt jest naprawdę bardzo satysfakcjonujący. Więc polecamy Wam ten przepis. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Miłego dnia, wieczoru czy poranka Wam życzymy, zależnie od tego, kiedy to oglądacie. A my już się z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Pa.